Siemanko! Dzisiaj mamy do otwarcia taki boksik Team Rocket's Mewtwo ex box. Zobaczymy sobie, jak to wszystko się tam w środku prezentuje. No i co nam wypadnie z dołączonych boosterów. Po otwarciu ukazuje nam się taka oto duża karta oversize'owa. Jest to moja pierwsza w kolekcji, taka duża karta. Śmiesznie to ogólnie wygląda. Nie wiem jeszcze, co z nią zrobię. Na razie sobie ją tutaj odłożymy. Będzie nam za tło robiła. W dalszej części mamy takie oto karty. Mewtwo, taka sama jak ta duża. Team Rocket's Mewtwo EX, to jest karta promocyjna. Oraz Miał w wersji Cosmo Holo oraz Team Rocket's Giovanni w wersji Cosmo Holo. Nie będę teraz tego wyjmował. Lecimy dalej, mamy stickera Mewtwo z Giovannim. Sobie odłożymy też na bok. No i to, co nas najbardziej interesuje oczywiście, czyli 4 boostery. Mamy jeden z Temporal Forces, dwa boostery Destined Rivals, najnowszego dodatku oraz Surging Sparks. Zaczniemy od Surginga sobie. Może nam tu Pikachu wyleci. Ceruledge EX.
Mamy go.
Chyba mamy.
Mamy.
Dalej lecimy z Temporalem. Niestety tylko holo. I zostały nam jeszcze dwa boostery z najnowszego dodatku. Tutaj liczymy na Chase kartę, czyli na Team Rocket's Mewtwo w wersji Secret Illustration Rare. Także zobaczmy. Yanmega EX. Mamy również tego EX-ika. Został nam ostatni booster, tak zwany Last Pack Magic. Patrzymy, czy odda.
Regirock EX. Nie pamiętam, czy go mamy. Jakiś drop jest, ale ogólnie oceniając ten box, no to nie oddało. Aż tak bardzo. Trzymajcie się, na razie.